Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku wagi, witam. Zobaczmy, co będzie się działo w przyszłym tygodniu odnośnie waszego tutaj przeznaczenia. I patrzymy na pracę. Dziesiątkę mieczy macie, na emocje trójkę mieczy oraz na kwestie zdrowotne macie tutaj królową buław. No i macie trudną kartę zaczynającą rozkład, tak, układ dziesiątkę mieczy na pracy. No jest to karta, która komplikuje pewne kwestie, no i niestety, jeżeli szukamy tej pracy, może się okazać, że coś nie dojdzie do skutku, może dane stanowisko nagle zniknąć, kolokwialnie mówiąc, lub po prostu coś zostanie przerwane z waszej czy tutaj zewnętrznej przyczyny. Nie zrażajmy się, po prostu musimy iść dalej. Jest to nieprzyjemna karta sama w sobie i może burzyć nam koncepcję z różnych stron, co spowoduje, że w tym momencie możemy nie otrzymać tej pracy po prostu. Dla osób, które mają pracę, może w skrajnych przypadkach oczywiście oznaczać zakończenie nawet tutaj współpracy, oczywiście, bo to jest karta dosyć taka ostra pod tym względem. Natomiast może po prostu oznaczać albo zmienne układy, jakąś nieprzyjemną wiadomość, która nas gdzieś tam dobije i będzie oznaczać koniec jakiegoś okresu i wejście w coś, co jest zupełnie inne, ale będzie też dla nas bardzo stresujące. Generalnie tutaj uważajmy na ludzi, zdradliwe sytuacje oraz na zdrowie, bowiem mimo wszystko może gdzieś tutaj emocja i nerwy dać o sobie znać. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, mamy trójkę mieczy i tu także mamy niezbyt przyjemną kartę. Trójka mieczy oznacza rozczarowanie, smutek, powrót do przeszłości w sensie naszych myśli. Czyli jak będzie się coś nie udawało, to będziemy tutaj niestety brać wszystko do siebie. Będziemy patrzeć poprzez smutne, zapłakane oczy na pewne aspekty. Ciężko będzie się kobietom na przykład otworzyć na miłość i dać siebie wszystko, tutaj ten żal, smutek może dominować. To może być też czas, że pewne rzeczy po prostu nie będą szły tak, jakby chciały, czy chcielibyśmy przede wszystkim. Dlatego trzeba zrozumieć, że jest to po prostu jeden z etapów, nawet jeżeli znowu coś się nie udaje, trzeba szybko przejść z tym do porządku rzeczy, czyli jakby nie trzymać tego żalu w sobie, bowiem on nic nie daje i nie da tutaj odnośnie przyszłości po prostu. Dla osób, które mają kogoś też oczywiście karta jest to karta symbolizująca jakiś smutek, rozczarowanie, czasem zdradę oczywiście. Może być to nawet coś nawet błahego, że partner, partnerka nie zrobi dla nas czegoś, na co liczyliśmy, no i tutaj doznamy właśnie rozczarowania. Tak więc czas na pewno też powrotów tak samo do przeszłości i rozgrzebywania ran niestety może mieć miejsce.
Jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, królowa buław oznacza silną, ciemnowłosą kobietę. Może być to lekarz, osoba, która nas zmobilizuje do pewnych działań. Jest to karta na pewno ruchu, też która daje dużo do myślenia. Jeżeli chcemy coś załatwić, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, to trzeba tutaj się bardzo mocno zająć tym. Pewne rzeczy nie spadną nam z nieba, ale wypracujemy, wychodzimy, załatwimy, bowiem tutaj zaangażowanie jest bardzo tak naprawdę istotne. Tak, zwróćmy uwagę na kości, stawy oczywiście oraz kwestie związane z ciśnieniem. Możecie odczuwać spadki lub tendencje wzrostowe, tak więc no, pomyślcie o tym. Natomiast karta sama w sobie po prostu dopinguje nas, żebyśmy działali w kwestii zdrowotnej i oznacza właśnie korzystne zmiany dla nas w związku z tym. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam. Przechodzę dalej, zobaczmy do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie i zobaczmy, jaki to będzie dla Was tydzień, kochani, w związku z Waszym przeznaczeniem. Już patrzymy. Na pracę macie sprawiedliwość, na emocje władcę i na zdrowie giermek buław. W kwestii pracy sprawiedliwość. Jest to karta, która tutaj mówi o tym, że jeżeli będziemy szukać tej pracy, to musimy się kierować takim szczerym, racjonalnym osądem, taką nawet robienie listy, co nam pasuje, co nam nie pasuje w danej sytuacji. Dlatego, że ta prawda, która w danej sytuacji będzie dotyczyła przyjęcia oferty lub nie, będzie tą ostateczną. Oczywiście karta wskazuje na otrzymanie pracy, podpisanie dokumentów. Tutaj musimy oczywiście uważać, co podpisujemy, na co się decydujemy, bowiem ten surowy osąd jest tutaj jak najbardziej wskazany. Dla osób, które mają pracę, jest to karta rozliczeniowa. Jeżeli było dobrze, no to możemy otrzymać nagrodę, ale jeśli były jakieś tendencje negatywne, to albo jest to znak już do zmian konkretnych, albo jeszcze mamy szansę, żeby na przykład coś poprawić, ulepszyć. Natomiast generalnie tutaj ktoś będzie patrzył nam na ręce, po prostu. Jeśli chodzi o aspekty emocjonalne, mamy kartę władcy. I ten władca oznacza pojawianie się w naszym życiu silnych, dominujących, bardzo charyzmatycznych postaci. Dla osób samotnych może oznaczać, że ktoś będzie chciał tutaj zawalczyć o nas, ale nie zawsze może się to podobać, bo to jest narzucanie woli, która oczywiście jest fajna jako w pierwszej fazie, ale w drugiej może oznaczać, czy kolejnych może oznaczać, że dojdzie do konfliktu właśnie na tle władzy i przepychanek. To samo tyczy się właściwie osób, które mają kogoś, dlatego że tutaj właśnie kwestia dominacji będzie po którejś ze stron. Jest to karta męska, więc tendencyjnie oznacza narzucanie woli i cokolwiek to oznacza, tutaj mężczyźni będą mieli najwięcej do powiedzenia.
Jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowotny, giermek buław wskazuje na naukę. Cokolwiek to będzie znaczyło, możemy na przykład w tym tygodniu szukać jakichś wiadomości dotyczących poprawy naszego zdrowia czy jakichś dolegliwości. No, nauka może być tutaj spontaniczna, wynikająca z jakichś szybkich sytuacji. Jest to karta oczywiście ochronna, można też rzec, że pomoc otrzymamy odnośnie młodych osób. Tutaj zwróćmy uwagę też na kości, troszeczkę stawy i stany zapalne różnego rodzaju, dlatego że one mogą dać o sobie tutaj znać. Natomiast sama w sobie karta jest dobra i wskazuje też na dobre wiadomości. Tak więc z tego Wam życzę wszystkiego dobrego i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia. No i zobaczmy, jaki to będzie czas dla Was. Już patrzymy. I tak, na pracę macie kartę świata, na emocje królową mieczy i giermek mieczy na kwestie związane z zdrowiem. Jeśli chodzi o tutaj pracę, karta świata. I ten świat wskazuje na możliwość podjęcia oczywiście pracy za granicą. Jeżeli pragniemy podróży, zmiany, to jak najbardziej jest to bardzo korzystna karta. Dla osób, których nie interesuje na przykład podróż, nie chcą, to i tak te mogą wiadomości z oddali dochodzić, gdzieś tam pewne kwestie mogą Was przyciągać nawet do zmiany. Natomiast generalnie możemy tutaj też otrzymać jakąś pracę w zagranicznej firmie lub ktoś z daleka nam pomoże w związku właśnie z kwestiami zawodowymi. Jest to karta pomyślności. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, to może Was czekać oczywiście wyjazd służbowy. Mogą docierać również dobre do Was wiadomości. Ten wyjazd, nawet jeżeli mamy pracę, może też Was dotyczyć, możecie się nad tym zastanawiać. Natomiast jest to zakończenie, pomyślne zakończenie jakichś spraw i przejście do kolejnego etapu. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, mamy tutaj Królową Mieczy. No jest to karta surowa, szczególnie wskazująca na postawy niektórych kobiet. Mogą się zamykać na przykład na miłość, surowo patrzeć. Jest to karta generalnie surowych stosunków, relacji międzyludzkich, więc tutaj one mogą nie pomagać niestety, jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowotny, przepraszam, emocjonalny, tak więc będziemy chcieli kogoś poznać, to raczej będziemy kierować się różnymi swoimi surowymi schematami, co nie pomoże niestety w relacjach, może oznaczać też kłótnie i jakieś nieścisłości lub spory, które też no, po prostu nie przynoszą efektu pojednania w danym momencie. To samo tyczy się relacji tutaj trwałych, także kobiety pokazują się i szczególnie aspekt kobiety pokazuje się jako surowy, czyli kobiety mogą wypowiadać jakieś nieprzyjemne sentencje, surowo oceniać, przez to relacja będzie bardziej napięta. Też uważajmy na jakby aspekt kobiety z zewnątrz, bo mogą one też poprzez swoją postawę popsuć atmosferę waszej relacji. Jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowia, giermek mieczy oznacza nerwową atmosferę, nieprzyjemne wiadomości, chaos, dezinformację. Tak więc to, co będzie do Was docierać, może być albo zwodnicze, albo Wy coś źle usłyszycie. Musicie tutaj bardzo pilnować pewnych kwestii. Jest to karta pewnych błędów, błędów wynikających z zewnętrznych okoliczności lub Waszych właśnie nerwów, które nie pozwolą jasno spojrzeć na daną kwestię. Raczej jest to karta nauki, poszukiwania wiedzy odnośnie danej kwestii, intensywnych wrażeń, bym powiedziała. Uważajmy właśnie na układ oddechowy, tutaj górną część szczególnie, zatoki, gardło. Także pomyślmy o kwestii właśnie takiej jak operacja lub zastrzyki. Mogą pojawić się aspekty jakiegoś badania, które też niekoniecznie będzie przyjemne. Natomiast generalnie karta troszkę chaosu i wprowadzania w błąd, na co musimy bardzo zwrócić uwagę. Tak więc pomyślmy o tym, dbajcie o siebie oczywiście. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie.